Witamy w odcinku świątecznym programu Nie zadzieraj z fryzjerem.
Naszymi gośćmi są Monika i Agnieszka.
Dziś wykonamy fryzury świąteczne. Jakie? Zostańcie z nami.
Pani Agnieszko, od małej Agnieszki po dzisiejszą Agnieszkę zawsze miała Pani blond włosy? Czy były jakieś kombinacje, może jakieś a, a, młodzieńcze szaleństwa na głowie?
Chyba zawsze blondynka, czasami z domieszką rudości. Chyba raz nawet wyszła jakaś śliwka, średnio szczęśliwie. Natomiast większe szaleństwa były co do długości włosów, bo chyba jeszcze dwa czy trzy lata temu ścięłam włosy króciutko na zapałeczkę.
I jak?
<laughs> Pamiętam, jechałam do Warszawy, to były już takie późne godziny i bałam się patrzeć w szybę, było ciemno, tak? I, i odbijała się ta prawie że łysa głowa, ale okej, było okej. <laughs>
Pani Agnieszko, a czy blond włosy nigdy nie przeszkadzały? Nie, nie spotkała się Pani z, ze stereotypowym traktowaniem Pani jako blondynki?
Znaczy, ja, ja nie mam z tym problemu. No pewno tak, ja sama dowcipów sporo znam o blondynkach i opowiadam je. Ale chyba, chyba dlatego, że nie mam jakiegoś gorszego zdania o, o blondynkach. Natomiast chcę powiedzieć, że przypominam sobie jedną wizytę u fryzjera, to wspominam właśnie, jeśli chodzi o ten kolor śliwki, który wylądował mi na włosach. I wtedy mi fryzjerka powiedziała, że absolutnie wszystkie blondynki lądują na półkach. Nie ma żadnej blondynki. I, i wtedy wyszłam w takim dziwnym kolorze, a potem z radością wróciłam do, do ukochanego koloru blond. A teraz przyznam szczerze, że już jestem taką doj-, dojrzałą blondynką, pod farbą kryję już taką siwawą dojrzałość.
Ja tam uważam, że blondynki tak mają lepiej, bo sama jak byłam kilka lat blondynką, to jak coś mi się nie udawało, to mówiłam, a, blondynka.
Że Pani Moniko, yy, rzeczywiście Pani jest młodą, piękną kobietą, brunetką, chociaż ja słyszałam, że mężczyźni i tak kochają blondynki. To powiedziała Marilyn Monroe.
I właśnie do tej Marilyn Monroe, czyli co, mężczyźni kochają blondynki, wolą blondynki?
Podobno mężczyźni wolą blondynki. Nie, ja myślę, że mężczyźni wolą fajne kobiety, a, a włosy, kolor włosów jest pewną sprawą umowną.
Pani Agnieszko, ale spotkaliśmy się też dzisiaj tutaj, aby porozmawiać o świętach. Święta w Pani domu to jakie święta? Wielkanocne oczywiście.
<clears throat> Moje święta wielkanocne, sądzę, troszeczkę wyglądają inaczej, po pierwsze niż kiedyś i, i często próbuję zachęcać swoich przyjaciół, żeby się lepiej poczuć, żeby też organizowali takie święta wielkanocne. Czyli coraz częściej odpuszczam sobie porządki, coraz częściej odpuszczam sobie gotowanie. Przychodzi taki wiek, kiedy myślę, że w samej nazwie święto musi być czymś innym niż każdy poprzedni dzień.
Czyli perfekcyjnie wysprzątany dom nie musi być na święta.
Absolutnie nie, przeciwnie. <laughs> Przeciwnie, często sprzątam, często sprzątam po świętach. Nie uważam, żeby to była rzecz najważniejsza w życiu. Moje święta, ale to chyba gdzieś z wiekiem przyszło, to naprawdę takie oczekiwanie na ciepło, na, na wiosnę, to są spacery, to jest dostrzeganie całej urody budzącego się do życia świata. I jestem w tym, w tym tkwię od jakiegoś czasu i bardzo dobrze mi z tym.
Pani Agnieszko, urodziła się Pani w Zgierzu, wychowała się Pani w Zgierzu, a jak Pani ko- kojarzy, e, pamięta te święta jeszcze jako mała dziewczynka?
Jako mała Gniesia. <laughs> Nie wiem, czy wtedy byłam mała, czy już byłam troszeczkę średnia, ale no, nie ma co ukrywać, że tamte, tamte lata, no, to były prawdziwe święta w sensie no, uczty, um, uczty żywieniowej, tak? Czyli czekałam, pojawiały się na stole pomarańcze, pojawiała się szynka, to było, to było jakieś lepsze mięso. Chyba wszyscy my, Polacy, czekaliśmy wtedy na ten inny gastronomiczny, lepszy stół. Teraz chyba te stoły są piękniejsze. No to, natomiast jako mała, mała Agnieszka nie pamiętam, czy wtedy była już tradycja zajączków, tak? Czyli tych, tych prezentów zajączkowych. Chyba teraz jesteśmy bogatszym, nie chyba, na pewno bogatszym społeczeństwem, w związku z tym staramy się przynajmniej pamiętać o maluchach, jeśli chodzi o zajączki. Ale taka, taka pierwsza pamięć to gdzieś święta wielkanocne u mojej babci w Poznaniu, gdzie babcia miała foremki drewniane, w które wkładała kostki masła i z tego wychodziły baranki, przepiękne baranki. W te baranki ja wkładałam oczka z pieprzu, a zamiast uszu były borówki.
Ale chyba jak w moim pokoleniu święta wielkanocne to przede wszystkim przygotowywanie święconki, tak? Czyli, czyli koszyczka, z którym potem się biegło do kościoła.
Czyli mała Agniesia z koszyczkiem.
Mała, mała, średnia i potem całkiem większa Agniesia. No i oczywiście tradycyjne farbowanie jaj. Pamiętam najpierw w łupinach cebuli, a później w takich kolonialnych sklepikach kupowało się barwniki do jaj. Tak zawsze byłam usmarowana, czasami dostałam po łapach, bo usmarowałam mamie garnki, ale, ale oczywiście jajka były umalowane. Potem próbowałam igłą coś skrobać czy szydełkiem. Talent artystyczny raczej nie jest jakąś moją taką mocną cechą, w związku z tym średnio to wychodziło, ale tak, przede wszystkim chyba malowane jajka.
Ale dziś też Pani maluje jajka?
Chyba mniej, tak? Nie ma chyba teraz specjalnie kto malować. Dzieci też już chyba nie mają takiego pędu do malowania jaj. Ja, ja powiem, często to powtarzam, to jest fantastyczne, <laughs> że, że człowiek ma rodziców. Przyjeżdżam do rodziców i u rodziców są malowane jajka. Oni pilnują tej tradycji. Najczęściej je malują właśnie w łupinach jaj, w, w łupinach cebuli, po czym smarują jakimś tłuszczem, żeby, żeby błyszczały. A ja myślę, że tak chyba do ostatniego dnia świątecznego gdzieś tam jestem w biegu takich jeszcze obowiązków zawodowych. Także na malowanie jaj nie będę ukrywała, nie ma specjalnie czasu.
A co musi się znaleźć na stole świątecznym Agnieszki Hanajczyk?
Od lat jest, nie chcę powiedzieć tak samo, ale podobnie i chyba przez to czuję się dobrze z tym, tak? Bo wtedy sobie myślę, że dopóki tak jest, to, to jest pięknie, to znaczy wzruszam się w tym momencie, ale święta najczęściej u rodziców. Biała kiełbasa ojca, taty, kiełbasa z chrzanem, pasztet też wyrobu taty. Ja od jakiegoś czasu staram się przygotować ten stół, żeby on troszeczkę błyszczał takimi wiosennymi kolorami, tak? Także na pewno są jajka faszerowane, robione przeze mnie, faszerowane pieczarkami albo szczypiorkiem. I zawsze dbam o to, żeby na stole była, był kolor zielony, czyli dominuje oczywiście sałata, pomidorki, rzodkiewki, no i tradycyjnie i wędlina. No i przyznam się, no nie będę ukrywała i od jakiegoś czasu W święta i Bożego Narodzenia, i Wielkanocne yy, zamawiam indyka, ale ja go nie robię, <laughs> robi, mo, robi go moja kochana pani Jadzia. Jest cudowny, smaczny, pachnący, chrupiący. Za każdym razem przyjeżdżam i mówię, zrobiłam indyka. Mama się uśmiecha, bo oczywiście wie, że to nie ja przygotowałam. <laughs> Z okazji świąt wielkanocnych chciałabym życzyć Państwu, aby te święta były zdrowe, radosne, piękne, czyli to są takie życzenia tradycyjne, ale życzę również Państwu, żeby wraz z rodzącą się wiosną były pełne nadziei. Nadziei na ciepło, to ciepło na zewnątrz, na, cie, na, na ciepło w sercu, nadziei na dużo miłości, na dużo przyjaźni, nadziei na dobro.